Siemanko, z tej strony Piedzia i to będzie kolejny poradnik na tym kanale. I teraz o tym, co, o czym mówiłem, czyli jak wgrać skina do M C, a raczej bardziej jak pobrać, skąd pobrać i takie wszystkie rzeczy. Typowo link macie w opisie do stronki. Będzie wam szybciej wejść. Wpisujecie Namemc, tutaj o. I tutaj wybieracie sobie jakąś skórkę, tu accept all. Tak jak na typowych stronach, tutaj nie wiem, bierzecie sobie skórki i, i szukacie jakiejś, której chcecie. Nie wiem. Niech będzie, że ja chcę to. O. I tutaj klikacie pobierz. I wam się pobiera takie coś, takie o. Małe popladło i tutaj mam już launcher przygotowany. To jest oryginalnego Minecrafta, jak coś to, to dawałem sobie dla beki, żeby z kolegami pograć i dla beki sobie wziąć. Ja takiego, z takim skinem na co dzień nie gram na normalnych serwerach, ale dawałem sobie go dla beki. A inne mi się zresetowały. Dobra. I tutaj macie przeglądaj. I tutaj w pobranych powinniście to mieć. I macie swojego skina. I tutaj wybieracie, czy chcecie smukły, czy klasyczny. Mi się wydaje, że klasyczny w tym przy-, danym przypadku jest o wiele lepszy. No i tak. Macie zapisz i użyj, zapisz. To na innych launcherach jest inaczej. Na przykład na Crystal Launcherze też jest inaczej. I w sumie taki krótki poradnik o tym, jak daną rzecz zrobić. No i tyle z tego poradnika. Nara.